Seek for fellowship with God is the most important thing in life.
Szukaj społeczności z Bogiem. To jest najważniejsza rzecz w życiu.
Keep your conscience clear, read God's word, and say, Lord, I want to develop my fellowship with you intimately.
Zawsze miej czyste sumienie, czytaj Słowo Boże i powiedz: Panie, chcę, żeby nasza relacja była coraz bardziej intymna. Chcę Ciebie poznać tak, jak panna młoda jest zakochana w swoim oblubieńcu.
I want to know you like a bride who's in love with her bridegroom, waiting for the bridegroom to come back so that we can get married.
Czekam na powrót Pana młodego, żebyśmy mogli się pobrać.
I want to love you like that.
Chcę Cię kochać w ten sposób.
That's how I lived with Jesus in my younger days, and I want to live with Jesus even now.
W ten sposób żyłem z Jezusem, kiedy byłem młodszy i chcę to robić nawet teraz.
When I get up in my bed in the morning, I say, Lord, you're my bridegroom.
Kiedy wstaję rano z łóżka, mówię: Panie, jesteś moim oblubieńcem, chcę z Tobą żyć, chcę Cię kochać tak, jak kochałem Cię 60 lat temu, kiedy narodziłem się na nowo.
I want to live with you. I want to love you like I loved you 60 years ago when I was born again, till the end of my life.
Aż do końca mojego życia i pewnego dnia zobaczę Cię twarzą w twarz.
And one day I'll see you face to face. My life with Jesus is exciting because
Moje życie z Jezusem jest ekscytujące, ponieważ ja Go kocham.
I'm in love with him.
On jest moim oblubieńcem.
He's my bridegroom, and I'm fervently looking forward, like the Song of Solomon says, for my bridegroom to come.
I gorliwie nie mogę się doczekać, tak jak mówi pieśń Salomona. Kiedy przyjdzie mój oblubieniec?
If you live like that with the Lord, your life will be exciting, your life will be overcoming.
Jeżeli żyjesz w ten sposób z Panem, to twoje życie będzie ekscytujące i zwycięskie.
You won't be drawn away by the temptations of the world, and you'll have no problem switching off the TV set or wasting time watching the lot of rubbish they have there.
Nie będą cię pociągać pokusy tego świata i nie będziesz miał problemu z wyłączeniem telewizora. Nie będziesz marnować czasu oglądając te wszystkie śmieci, które tam są. Będziesz oglądać tylko dobre rzeczy.
And you'll watch only the good things.
I wasze dzieci to zobaczą, że tata i mama oglądają tylko to, co dobre.
And your children will see that dad and mom watch only what is good, and they turn it off when something is not good.
I wyłączają, kiedy coś nie jest dobre. I wasze dzieci będą wzrastać i nauczą się doceniać te rzeczy, bo widzą, że ty je cenisz.
And your children will grow up to value things because they see you value those things. And you'll find your conversation with your husband and wife become more pleasant and loving at home, and your children grow up watching that, and they'll grow up one day and say, I want to have a home like my dad and mom had at home.
Twoje rozmowy z mężem, z żoną są coraz przyjemniejsze w bardziej kochającym domu i twoje dzieci dorastają oglądając to. I pewnego dnia, kiedy dorosną, powiedzą: chcę mieć taki dom jak mama i tata. To wspaniały sposób na wychowanie naszych dzieci.
What a wonderful way to bring up our children. There's so much of evil in the world today that if we don't train our children at home, we're going to lose them.
Dzisiaj jest tak wiele zła na świecie, że jeśli nie będziemy właściwie wychowywać naszych dzieci w domu, to stracimy je. I chcę ci powiedzieć, że im bogatszy jesteś, im bogatszy kraj, w którym mieszkasz, tym niebezpieczeństw dla twoich dzieci jest coraz więcej, kiedy dorastają.
And I want to tell you, the richer you are, the richer country you live in, there are more dangers for your children when they grow up. They are more taken up with their gadgets than with each other.
One są teraz bardziej zajęte swoimi gadżetami. Młodzi ludzie nie zajmują się sobą.
Young people today have hardly any time for conversation and fellowship.
Prawie nie mają czasu na rozmowy i społeczność, większość czasu spędzają z telefonem.
They're always on their phone, all the time.
Cały czas. Niektóre mają aplikacje z Biblią na telefonie, ale nie korzystają z tego.
They have their Bibles on their phone, some of them, but they don't go to them. They're texting, and this horrible thing called Facebook,
Ciągle piszą i jest ta okropna rzecz, która nazywa się Facebookiem. Wiele osób mówi tam o sobie, co dzisiaj ugotowali na obiad i co zamierzają ugotować jutro.
which so many people tell each other what they cooked for lunch today and what they're planning to eat for dinner tomorrow and where they went, and a lot of it is just boasting.
Piszą, gdzie byli i wiele z tych rzeczy to są po prostu przechwałki.
This is what I did and that's what I met poor other people who can't do those things feel sad.
To właśnie robiłem, a teraz robię to. A biedni ludzie, których na to nie stać, są smutni. Byłem w tym miejscu, podróżowałem tam.
I traveled here. I traveled There. Oh, what a scenery that was.
Och, jakie wspaniałe tam były widoki. A ta biedna osoba, jeden z twoich znajomych na Facebooku, osoba, której nie stać, żeby wyjechać poza własną wioskę czy miasto, w jaki sposób pomogłeś jej duchowo?
And that poor person watching was one of your friends on Facebook. He can't afford to go outside his own village or town. How have you helped him spiritually? You just made him jealous of you by your boasting about where all you went and pictures of those sceneries.
Właśnie sprawiłeś, że ta osoba była zazdrosna, ponieważ chwalisz się tym, gdzie byłeś, wrzucasz zdjęcia.
Do you think Jesus would ever do something like that?
Myślisz, że Jezus zrobiłby kiedykolwiek coś takiego?
You think Jesus would make other people feel bad that they can't have what you have?
Myślisz, że Jezus sprawiłby, żeby ktoś poczuł się źle, bo nie może mieć tego, co ty masz?
Or can't eat the type of food you can cook in your home?
Bo nie stać go na jedzenie takie, jakie ty masz w domu, albo nie stać go na podróże, na jakie ciebie stać?
Or can't travel to the places you can travel to? What type of Christian is that?
Co to za chrześcijaństwo? Ja nie mam konta na Facebooku i nigdy takiego nie założę.
I don't have a Facebook account. I don't believe, I never will.
Ktoś umieścił tam fanpage Zaca Poonena i Ani Poonen.
Somebody has put a fan page of Zac Poonen and Annie Poonen. I don't know who did it. I still haven't found out who it is.
Nie wiem, kto to zrobił, nadal nie dowiedziałem się, kto to jest, ale jeśli się dowiem, to poproszę go, żeby zdjął tą stronę.
If I find out who it is, I'll tell them to take it down. I don't want it. But at least I heard that they put only some messages and all.
Przynajmniej dowiedziałem się, że umieszcza tam tylko kazania.
Some people reply to that, hey, Brother Zac, they don't even know that's not my page.
Niektórzy tam piszą do mnie, bracie Zac, nawet nie wiedzą, że to nie jest moja strona, nie mam pojęcia, kto ją tam umieścił.
I don't know who put it up there. But I don't believe in that. I don't believe in telling people where I went or what wonderful sights I saw.
Nie wierzę w mówienie ludziom, gdzie byłem i jakie cudowne widoki widziałem.
I can tell people what wonderful brothers I met who love the Lord.
Wierzę w dzielenie się z ludźmi, jakich wspaniałych braci spotkałem, którzy kochają Pana.
But that's not an exciting thing to write on Facebook.
Ale to nie jest na tyle ekscytujące, żeby pisać o tym na Facebooku.
Or how somebody denied themselves to follow Jesus.
Albo jak ktoś zaparł się siebie, żeby pójść za Jezusem, gdzie można czytać o takich rzeczach?
Where do you read such things? No, brothers and sisters,
Bracia i siostry, musimy uważać na to, jak spędzamy czas.
we have to be careful how we spend our time. There are people who have time for Facebook who have no time for God's book.
Są ludzie, którzy mają czas na Facebook, ale nie mają czasu na God's Book, nie mają czasu na Bożą Księgę.
Sad.
To smutne. Jak masz zamiar zbudować kościół w ten sposób?
Where do you build a church like that?
I jeśli masz takie nawyki w swoim życiu, to mówię ci, torujesz drogę do zniszczenia swoich własnych dzieci.
And if you have such habits in your life, I tell you, you're paving a way to destroy your children and lose them one day.
I pewnego dnia je stracisz, a wtedy, tego dnia, kiedy się zgubią, będziesz płakać.
And one day when they are lost, you will weep and cry, oh, brother, please pray for my children.
Będziesz wołać, bracie, proszę pomódl się za moje dzieci.
Well, you're the one who led them astray.
Przecież ty sprawiłeś, że zbłądziły, nie miałeś dla nich czasu.
You didn't have time for them.
To tak jak ta 19-letnia dziewczyna, chrześcijanka, której mama powiedziała do niej, czy mogę spędzić trochę z tobą czasu jako matka i córka?
Like this 19-year-old girl who, Christian, who her mother said, hey, can I have some time with you? And mother and daughter.
A ona odpowiedziała, mamo, kiedy miałam 5 lat i przyszłam do ciebie i chciałam z tobą porozmawiać, powiedziałaś mi, odejdź, nie mam teraz czasu, teraz ja ci mówię, że nie mam dla ciebie czasu.
And she said, Mom, when I was 5 years old and I came to you and wanted to talk to you, you said, hey, go away, I don't have time now. Now I say to you, I don't have time for you. You don't have time for your 5-year-old because you're busy with something, your work, or you're making money.
Nie masz czasu dla swojego pięciolatka, bo jesteś czymś zajęty, pracą, zarabianiem pieniędzy? Nie bądź zaskoczony, że kiedy ta dziewczyna dorośnie i będzie miała 19 lat, powie ci, teraz ja nie mam dla ciebie czasu.
Don't be surprised if when that girl grows up to be 19, tells you, Mom, I don't have time for you time. Or your son.
Jeśli wy, ojcowie, nie macie czasu, żeby zabrać swoich chłopców, przytulić ich, wyjść z nimi na jakiś piknik sam na sam z nim.
You fathers, if you don't have time for your little boys to go hug them, take them out on a date, on a little picnic all by yourself with them, you don't have time for that, you're busy making money.
Nie masz na to czasu, jesteś zbyt zajęty zarabianiem pieniędzy.
Don't be surprised if one day they drift away from you and say, Dad, I have no time to listen to you.
Nie zdziw się, jeśli pewnego dnia oni odejdą od ciebie, powiedzą, tato, nie mam czasu cię słuchać, nie miałeś dla mnie czasu, gdy miałem 5 lat.
You had no time for me when I was 5 years old.
Byłeś zajęty swoimi rzeczami.
You were busy with your things.
Nie interesowały cię rzeczy, które interesowały mnie.
You are not interested in the things I was interested in.
Dlaczego ma mnie teraz obchodzić to, co próbujesz mi powiedzieć?
Why should I be interested in what you're trying to tell me now? Parents are losing their children because they don't have time for them.
Rodzice tracą swoje dzieci, bo nie mają dla nich czasu.
They are busy with a whole lot of other things.
Mają wiele innych ważniejszych rzeczy.
To earn your living and to your work is essential.
Oczywiście zgadzam się, zarabianie na życie jest ważne.
That I agree. You need to.
Czasami musisz dłużej popracować, ale pomiędzy tym wszystkim na pewno jesteś w stanie znaleźć czas dla swoich dzieci.
Sometimes you have to work long hours. But in the midst of it all, I'm sure you can find time for your children. Do you hug them?
Czy je przytulasz?
Why do you hug only your little 6-week-old baby?
Czy przytulasz jedynie 6-miesięczne dzieci? A co z twoim 15-letnim synem?
What about your 15-year-old son? Do you ever hug him?
Czy kiedykolwiek go przytuliłeś?
Or your 15-year-old daughter?
Lub twoją 15-letnią córkę?
They need your hugs as well.
Oni też potrzebują twoich uścisków.
Sure.
Oczywiście, że tak.
We must show them that we love them with a physical touch.
Musimy im pokazać, że je kochamy poprzez fizyczny dotyk.
Don't hug other people's children, hug your own.
Nie przytulaj cudzych dzieci, ale przytulaj własne. To bardzo, bardzo ważne.
Very, very important. My sons are more than 40 years old.
Moi synowie mają już ponad 40 lat i przytulam ich wszystkich, nawet teraz.
I hug all of them even now.
I nigdy nie przestanę tego robić.
And I'll never stop.
Dotyk, kontakt fizyczny jest bardzo ważny.
The physical touch is so important. You husbands and wives, do you hug each other
Mężowie i żony, czy przytulacie się do siebie? Czy mówicie sobie, jak bardzo się kochacie, czy mówiliście takie słowa jedynie na początku waszego związku?
and tell each other that you really love each other? Or did you say only tender words only at the beginning? Family life is being attacked by the devil.
Życie rodzinne jest atakowane przez diabła.
Build it up.
Umacniajcie je.
The church consists of, foundation is our assurance that God loves us perfectly.
Jak zbudowany jest Kościół? Podstawą jest to zapewnienie, że Bóg kocha nas w sposób doskonały.
The ground floor, the first story, is our personal walk with God and our conscience.
Parter, pierwsza kondygnacja to nasze chodzenie z Bogiem, relacja z Nim, nasze sumienie.
The second story is our family life, relationship with wife and children.
Druga to życie rodzinne, relacje z żoną i z dziećmi.
The top story is the church.
A najwyższa kondygnacja to dopiero Kościół.
You can't build a church if you don't have the foundation of God loves you perfectly, if you don't have that first story of a walk with God with a clear conscience, and the second story of building your family, your relationship with your wife and children, then think of church and ministry.
Nie możesz zbudować Kościoła, jeśli nie masz podstaw. Bóg kocha cię doskonale. Jeśli nie masz pierwszej kondygnacji relacji, spaceru z Bogiem, z czystym sumieniem i drugie piętro, rodzina, relacja z twoją żoną i dziećmi, potem dopiero myśl o Kościele i służbie.
That's the reason why so many churches are not being built as the body of Christ.
To jest powód, dla którego tak wiele kościołów nie są budowane jako ciało Chrystusa.
You know, I started preaching about 60 years ago, and when I got married and we had children, I said, Lord, if my children go astray, I'll stop preaching.
Zacząłem głosić 60 lat temu i później się ożeniłem i mieliśmy dzieci i powiedziałem: Panie, jeśli moje dzieci zbłądzą, to przestanę głosić.
Because the Bible says if you can't bring up your 4 sons in a proper way, where are you going to teach other people to, 100 people to live?
Ponieważ Biblia mówi, że jeśli nie możesz właściwie wychować swoich dzieci, to jak zamierzasz uczyć 100 osób, jak żyć prawidłowo?
The Lord says, 4 sons I gave you, and you couldn't bring them up in a proper way to follow me.
Bóg mówi, dałem ci 4 synów i nie mogłeś ich wychować porządnie, żeby podążali za mną? I próbujesz głosić 100 osobom, zapomnij o tym.
You're trying to preach to 100 people. Just forget it.
To jest napisane w 1 Tymoteusza w rozdziale 3.
That's written in 1 Timothy chapter 2.
Więc powiedziałem Panu, że szanuję Jego słowo.
So I told the Lord, I respect your word. And you know when you need to start that?
To wychowanie dzieci musimy zacząć już od kiedy mają 1 rok.
When that child is 1 year old. Start talking to him, fellowshipping with him, and as he grows up, that fellowship will remain.
Rozmawiajcie z nimi, spędzajcie z nimi czas i ta społeczność pozostanie, kiedy one dorosną.
I remember my wife used to talk to my children every day when they came back from school.
Pamiętam, że moja żona codziennie rozmawiała z moimi dziećmi, kiedy wracały ze szkoły.
She gave up her profession as a doctor only to be with the children.
Ona zrezygnowała z zawodu lekarza tylko po to, żeby być z dziećmi.
Okay, she didn't make the thousands of rupees she could make as a doctor, but we have 4 children who are wholeheartedly following the Lord today.
Okej, może nie zarobiła tych tysięcy, tych pieniędzy, które mogła zarobić jako lekarz, ale mamy 4 dzieci, które dziś z całego serca podążają za Panem.
Which is better,
Co jest lepsze?
$4 million or 4 sons who follow the Lord?
4 miliony dolarów czy 4 synów, którzy idą za Panem?
I have no doubt in my mind I can tell you.
Nie mam wątpliwości.
I hope you will have no regret when your children are grown up and you sit back, oh, I wish I had spent more time when they were young.
Mam nadzieję, że nie będziesz żałować, kiedy twoje dzieci dorosną. Usiądziesz wtedy wygodnie i będziesz żałował, że nie spędziłeś z nimi tyle czasu, ile chciałeś.
Now is the time to think about that, my brothers, sisters.
Teraz jest czas, żebyś o tym pomyślał, bracie, siostro.
When your children are small, spend time with them.
Kiedy twoje dzieci są małe, spędzaj z nimi czas.
Cut down some of that unimportant work.
Zostaw tę niepotrzebną pracę, a w razie potrzeby nie idź nawet na spotkanie w kościele, bo spędzenie czasu z rodziną jest ważne.
Even cut out some church meeting if needed, because you say, I've spent time with my family. Build the Seek to build fellowship with your family, with your wife.
Buduj kościół, buduj społeczność z własną rodziną, z twoją żoną.
The devil's attacking fellowship between husband and wife.
Diabeł atakuje społeczność między mężem a żoną.
Don't neglect your wife.
Nie zaniedbuj swojej żony i nie ignoruj społeczności z nią.
Don't ignore fellowship with your wife, fellowship with your children. Take time to say nice words and
Znajdź czas na społeczność z dziećmi. Mów do nich miłe słowa i kontroluj swój temperament, kiedy je dyscyplinujesz.
overcome your temper and discipline your children and seek to spend time with them.
Staraj się z nimi spędzać jak najwięcej czasu, one są bardzo cenne.
They are precious
Bóg dał je nam, abyśmy je wychowali dla Jego chwały.
gifts God has given us to bring up for His glory.
I w ten sposób zbudujemy Kościół.
And thus we shall build a church.